Wigo Serwis Poznań. Witam Was i od razu chciałem Wam powiedzieć, chciałem Wam wytłumaczyć, dlaczego taki tytuł na miniaturce mojego filmu. Przerwana produkcja, brykiet, przerwana produkcja, łapiemy szczura. Ale od początku. Jedna z osób, która oglądała mój film o brykiecie, poinformowała mnie, napisała komentarz, że popełniam wielki błąd. Błąd, że używam mokrą trawę do produkcji brykietu. Powinienem robić brykiet z suchej trawy, czyli z siana i na przykład z trocin i na przykład z kartonu. Siano, czyli wysuszona trawa, mimo to, że łączymy to z, z mokrym kartonem i z mokrymi trocinami, powoduje, to siano powoduje, że brykiet później, to suche siano powoduje, że brykiet potem bardzo szybko schnie. Zapytałem się tej osoby, czy, czy ma takie doświadczenia, czy jest pewna tego, co mówi, bo przecież i tak to siano za chwilę będzie mokre, bo wrzucimy to do beczki z mokrym kartonem, tu mamy trociny, które też za chwilę będą mokre, tu jest to, to sianko. Czy ta osoba jest pewna, czy, czy warto w ogóle tak, tak próbować? No i otrzymałem informację, że tak, że powinienem spróbować i będę zadowolony. No to dobra, wszystko uszykowałem. Za mną czeka moja maszynka, uśmiechnięta, już jest gotowa do pracy. No ale niestety nie możemy tego dzisiaj zrealizować. Nie mogę Wam pokazać, jak robię tego brykietu. Nie mogę Wam pokazać, jak robię go dzisiaj, ale generalnie zrobimy i taki film powstanie. Bo dosłownie dziesięć minut temu zadzwonił do mnie mój klient, administrator, który zarządza nieruchomościami. No i poinformował mnie, że w jednym z bloków, którym, którymi zarządza, w piwnicy pojawiły się szczury, pojawił się szczur. Nie wiem, czy to jest biegające szczury w ogromnych ilościach, bo te opowieści, powiem Wam, że są zawsze takie. Zawsze jak ktoś do mnie dzwoni i mówi mi, że biega szczur, to zawsze to są potężne kolosy, ogromne. To tak jak wędkarz, który opowiada, jaka ryba mu się zerwała. I tak samo jest w przypadku szczurów. Proszę pana, proszę przyjechać, bo ogromny szczur biega po piwnicy. Ale nie mogę zbagatelizować tego, tego wezwania, muszę jechać. No i niestety, przepraszam Was, nie mogę Wam pokazać, jak powstaje ten brykiet dzisiaj, ale chciałbym Was zaprosić na tą akcję, na akcję łapania szczura. Musimy go złapać, bo lokatorzy są wystraszeni, dlatego chciałbym, żebyście mi towarzyszyli. Ja idę uszykować potrzebny sprzęt, wsiadam do samochodu i jadę, a Wy proszę jedźcie ze mną, jeśli macie ochotę. Jeśli macie ochotę, wytrzymajcie do końca tego filmu. Zapraszam Was na akcję łapanie szczura w piwnicy. Cześć, na razie.
Ale mam dla Was niespodziankę, malutką niespodziankę. Nie wiem, czy uda mi się go chwycić. Zobaczcie, co tutaj jest. Co koło tej hulajnogi, hulajnogi leży. Nie wiem, czy widzicie tego szczurka. Jest oszołomiony trutką, ale jeszcze żyje. Jeszcze żyje, jeszcze się rusza. Spróbuję go chwycić, chociaż przypuszczam, że będzie za chwilę podskakiwał, będzie uciekał. Ale zobaczymy, może szybka akcja, uda mi się. Jest tak silny, że wiem, że jak puszczę, podniosę go, w tej chwili spróbuję go podnieść, to wiem dobrze, że mi się wysmyknie z, tych, z tego uchwytu, bo ma niesamowitą siłę. I już po akcji, już po strachu, szczur złapany, no i od razu odpowiadam na pytania, które za chwilę padną. Jest złapany, ale nie jest zabity, tylko jest zawieziony do takiej osoby, która od nas takie gryzonie złapane żywcem odbiera. Ale chcę powiedzieć, że niestety on na pewno zdechnie, dlatego że to krwawienie z pyska i krwawienie z nosa, które było widoczne na tym filmie, wskazuje na to, że zjadł truciznę. Może zjadł jej niezbyt dużo i może się uratuje, ale wątpię. Wątpię, przypuszczam, że ta osoba do mnie zadzwoni za dzień, za dwa i poinformuje mnie, że jednak szczur padł. Dobra, no niestety nie jest dzisiaj o brykiecie, ale mam nadzieję, że nie jesteście rozczarowani. Mam nadzieję, że film obejrzeliście z ciekawością. No niestety ktoś takie rzeczy musi robić, ktoś musi tak zajmować się takimi czynnościami, żeby zabezpieczyć budynek przed gryzoniami. No i moja firma między innymi takimi rzeczami się zajmuje. Pozdrawiam Was. Za kilka dni będzie ten film o brykiecie, który miał być dzisiaj. A ja Was zapraszam do obejrzenia kolejnych moich filmów. No i oczywiście dziękuję, że wytrwaliście do tego momentu. Cześć, trzymajcie się, na razie.